Witajcie. Oto pierwszy odcinek z serii Saints Row.
Dane Vogel. Ultor's behind this, I know it.
Jest to najnowsza część Saints Row'a, wyszła w tym roku.
Ultor and the Saints haven't been enemies in years. You really think he's responsible?
Dobra, zaczynajmy sobie.
You don't know him like I do.
W poprzedniej wersji nie grałem.
The boss put him through a window for a reason.
Nie wiem, na czym ta gra tak polega za bardzo.
The reason was the boss was kind of fucking crazy back then.
That's a fair point.
<clears throat> Wiem, że jest tak podobna do GTA trochę.
You know how much easier this would be if we just found a car?
W GTA się tam grało oczywiście, no bo to tak wiecie, żeby fame był na dzielni.
You know how much easier this would be if you just gave me a second?
Dobra, mamy ukraść samochód. To ukradniemy ten, a nie, bo on jedzie. Ale widzę, że tutaj piekielna wersja się nam szykuje. I leżeć tam dziwko. Jak to nie padł? Jak to nie padł? No co to ma być? Goń go, frajerze, kurde. No strzelają do mnie. Uciekają mi wszystkie samochody. Dobra, nie żyję. Co to w ogóle ma być? Jakieś nieumarlaki jeżdżą samochodem.
Let's play.
What the fuck?
Relax. I'm a professional.
Go to Utlor. Co to jest Utlor?
All right. Now how are we gonna find the Ultor building?
Zobaczymy sobie tutaj jakąś mapę na pewno mam.
Biggest building down here, giant Ultor sign on it.
Dobra, jedziemy sobie.
I don't think this is a problem.
Strasznie śmiesznie się tutaj kieruje.
I'll buy that.
Pod tabem mam tutaj mapę i statystyki widzę. Dobra. Tutaj right mouse'em sobie możemy zaznaczyć GPS-ika. No to dobra. Saints Row będzie albo gameplayem, albo let's playem. Będzie straw poll z głosowaniem. Czy chcecie, żeby Saints Row to był let's play czy gameplay? Czyli, że jak gameplay to tylko ten odcinek, przedstawienie gry i tyle. O fuck, jak się...
Look at us. Kinzie Kensington and Johnny Gat driving together on a quirky adventure.
O shit, myślałem, że już kurde będzie lose game, a tu nie, nie, jednak nie.
Are you always this excited?
Generally, I'm a misanthrope.
I get it.
Jednak się nie zabiłem, tylko mnie tak wyrzuciło do góry, ale tutaj chyba same nieumarlaki, jeżeli mi się wydaje. Bo sami widzieliście, że w tym taksi właśnie nieumarły jechał, to znaczy nawet dwóch ich. Kurde, nawet fajnie ta gra wygląda. Może i bym sobie pograł w nią jako let's play. Fajnie by było, byście sobie pooglądali. Dobra, szybciej. O, fuck! Kurde, się normalnie zaklinowałem.
So this is hell. Not as bad as I thought.
Trochę zmęczony jestem, także mogę przymulać.
Kind of reminds me of Steelport.
Jak będę przymulał, to przepraszam was. Ale dajcie łapkę w górę na wypoczynek dla Rasaha. Kurde, fajnie, normalnie jak w NFS-a jakiegoś. Tutaj się lata, tu raz się leci, raz się jedzie, normalnie
So, what's the plan?
Oh yeah.
NFS, dokładnie NFS.
I want to shoot him in the face unless he gives us the boss back.
A, czekajcie, bo to w tamtą stronę.
What if Dane doesn't have the boss?
I tutaj drift.
I'll probably still shoot him in the face.
Ią, dobra. Gdzie tutaj mam skręcić?
Tutaj gdzieś?
I could do this all day.
Cofaj. Tu gdzieś muszę wjechać do tego. Chyba, może tutaj jakoś tędy, nie? Nie, nie bardzo. No dobra, bądź tu mądry i wjedź tu do środka. Tutaj strzałki pokazują, że tutaj gdzieś. No i dobra. Wysiądę może z samochodu. Dobra, to się otwiera jakoś tak. No dobrze, myślałem, że trzeba wysiąść. Sorry za ten dźwięk, ale dostałem wiadomość na telefon.
Welcome to hell.
Shouldn't you have a receptionist?
Trochę jest zbugowany dźwięk, nie wiem, dlaczego tak jest.
Such is the plight of eternal damnation. I have a feeling you didn't come here to catch up.
W kodzie miałem to samo.
Let's talk in my office.
Także tych dialogów czasem możecie nie słyszeć. Dobra, nie będziemy tutaj oglądać,
Not even death could stop the enterprising Gogol.
bo wy podejrzewam, że też mała część z was ogląda to. Tak w ogóle zostawcie jakiegoś lajka na fanpage'u. Będę się starał być na nim aktywny.
All right, you got me out in the sticks. Now what?
Co ja mam w to wchodzić?
Would it kill you to show a little excitement? You're about to experience angelic flight, for Christ's sake.
Co to mi daje w ogóle?
Dane.
Someone needs a nap.
Hop, jakiś salta w ogóle.
Just collect some soul clusters and power up the halo. You'll be flying around in Great.
Arcane menu, dobra. Tutaj co to jest? Aha, tutaj sobie możemy upgrade jakieś czary mary chyba.
Now you should have...
Dobra, accept. Enter to continue. Tylko jak ja tego teraz będę używał? Możecie mi powiedzieć? Czy wy możecie mi to powiedzieć? Nie, muszę... Aha, mam jeszcze jeden punkt, no i dobra. To jakiś jump. O kurde, przecież... No. Tu jest accept, co ja robię w ogóle? Dobra, hold space. Return the Arcana menu. Aha. Jak będę miał punkty, to będę sobie mógł się upgrade'ować. What? Co to było w ogóle? O, mam skrzydła, what?
All right. Let's start slow.
Awesome, awesome, no, no awesome, no po prostu awesome.
Try to jump over to that next island. Also, the longer you charge your wings before jumping, the further you'll go.
Dobra. Hold space. Leć, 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 leć. Dobra, dolecieliśmy i tam na samą górę musimy wyskoczyć jakoś.
Hey, you didn't fuck it up.
Aha, dobra, to jak kilka razy przyciskam, to leci dalej.
Good job. Now get up that cliff. Don't worry. If something looks too high, just keep on jumping off the wall.
Dobra, git. Można się odbijać.
Remember to charge your... Now it's time to fly.
Shift to fly.
You heard of crawling before walking?
Dobra, lecimy.
Well, in this case, you need to jump before you can fly.
Aha, bo tutaj jest odwrócona myszka.
Launch yourself in the air with a jump, and then hold your wings out to glide to that next island.
W górę to jest w dół, a w dół to jest w górę. Pozdro. Siu. Fajne, fajne.
I put out some orbs to show you the path.
Piekielna wersja, to znaczy grałem tam w tego Saints Row'a trójkę, ale to tak chwileczkę tylko, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
You have to dive to reach the next island. Do that by pointing your head down. Don't worry, the rest of your body will follow.
I dobra, lądujemy. Aha, dobra, to tam dalej mamy iść, dobra.
I put a shiny flap orb out in front of you.
Git, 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 git.
Collect the orb, and your wings will flap to gain speed.
Do góry, do góry, do góry, do góry i git.
I shift to fly. I believe I can fly.
All right, now try flapping those wings on your own. Do a flap on your way to the next island.
Nie, nie pamiętam, co było dalej. Nie powiem wam. <laughs> Tutaj widzę, że demoniczna wersja. No leć do góry, leć, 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 wzbijaj się.
The exact opposite of diving is climbing. Climbing will slow you down and eventually cause you to stall.
No, shift, shift, space to fly.
And trust me, stalling sucks.
Aha, dobra.
You can flap while gliding to gain additional speed.
Pasuje się podbić w górę.
So the faster you're going, the higher you can fly.
Shift, no.
Now try to reach the island up there.
No co jest grane? W którą stronę ja to mam iść? Aha, tutaj mam iść, okej, okej. Trochę się te skrzydła bagują.
Running out of juice.
Bo zaraz spadnę w ogóle.
This is bad timing.
Dobra, sobie tutaj muszę dolecieć na to. Nie umiem latać, nie umiem latać, nie spadaj, no.
Running out of juice.
Oh fuck, zahaczyłem o to. Dobra, wylatuj, wylatuj, no, wylatuj, debilu.
Got a touchdown. Running out of juice.
Kurde, nie ogarniam sterowania myszką tutaj przy tym. W którą to stronę jest w tą.
Need to rest the wings.
No, dasz radę, dasz radę. Dobra, git, jestem. Final Island. I lecimy dalej.
All right, time to take the training wheels off for the final lesson.
Tutaj chyba przez to nie możemy przelatywać.
Flying takes stamina. If you run out in midair, you are going to drop like a rock.
Aha, bo tutaj my mamy staminę, czyli że zmęczenie.
A stupid, stupid, stamina-less rock. Last island is right under those lava. Let's get you back to the old tour building.
A teraz gdzie mamy lecieć?
I want to run through all the stuff you can do to Satan.
Okej. Jakiś filmik podejrzewam będzie.
Sure thing. See you soon.
Here's the deal. If you want some FaceTime with Satan, you need to get his attention. Now, Satan hates being challenged, so anything you do to undermine his control is good. Fraud, mayhem, shooting demons in the face, anything. You can keep track of Satan's wrath with this handy meter. Get it high enough and you'll be having drinks with Big Red in no time. I've compiled a list of shit to do, so take a look and do whatever sounds fun. Oh, one more thing. We have some potential allies down here. Trust me, you want to impress them.
Okej. Super sprint. Space. Okej, okej. Dobra. Press tab. Mamy nowe zadanie. New challenge! Arkana, dobra, możemy sobie kupić trochę skilli.
O, tutaj... Aha, dobra, nie mam wystarczająco tych punktów. Cost 10. A na co nie trzeba 10? Nie ogarniam. Aha, bo tutaj mam new upgrade chyba. To o co chodzi, że... Aha, bo ja mam ich 5, a ja potrzebuję 10. Quest log, okej. To sobie zrobimy jakąś misję. Select. Ale gdzie tutaj mam selectnąć? Okej. No, wylatuj tam, lecimy. Oj, 800 metrów musimy przelecieć. No jest kawałek, nie powiem. Co to ma być? Co to w ogóle miało być, ja się pytam. O kurde, auto staranowałem, <laughs> widzieliście to? What the fuck w ogóle? Co to miało być? Aha, że wrócić się mogę. Dobra, no skacz, debilu, bo ja chcę lecieć. Okej, git. Git majonez, lecimy. Lecimy tu z tematem. I na ten stateczek musimy wlecieć. Lecisz, no leć.
Note to self, find a way to control lightning.
Dobra, tutaj sobie wyskoczę na to. Odbijaj się, okej, git. To jakaś książka. Dobra, dostaliśmy tutaj punkty. Bo wykonaliśmy jakieś zadanie.
A Damned Soul's Orientation Guide, Chapter 38. Imps. Little bundles of pure sin.
Dobra. Co my to będziemy prowadzić, czy co?
These adorable mischief. Perfect pets or slave labor.
Abandon ship! We've been boarded!
Śmiechowe jakieś potworki, kurde. Protect ship, mamy obronić statek.
Get these damn things off my ship!
Jego. No to dobra. No strzelaj, kurde. Myślicie, że to tak łatwo ich trafić? No to za szybko biega.
You think I'm scared of you? Fuck off.
Co to jest w ogóle? Coś tutaj wypada w ogóle z tego. Imp kill 1. Aha, dobra. Przez ten czas mamy obronić statek. Co to w ogóle ma być? Tutaj mam jakieś więcej broni czy coś? Nie mam.
Git. Get the God's Hammer, ale gdzie jest God's Hammer?
I got a bit of treasure in that chest over there.
Dobra, chyba tam.
The weapon you find inside may help with our little imp problem.
O, trochę wyskoczyło mi się za wysoko. <laughs> Okej. Topór bogów. Oh yeah. Rasah lubi. Git. Wszystkich was rozwalę. Fajny ten topór. Jednak topór bogów. Uderzam w ziemię, wszystko zabija.
No, not another one of these.
No nie blokuj mnie, debilu. Dobra, mam 100 impów zabić.
Who's next?
Strasznie wysoko tutaj skacze się. Okej, git.
I summoned these imps to serve as my crew.
Aha, prawie ja tutaj w ogóle inaczej mogę bić.
I forgot what a handful they could be.
Tak bardziej normalnie.
Once aboard, they wouldn't listen to their captain. They ran amok in the bowels of the ship.
Dobra. Co to jest E?
Get off, you piece of shit.
I chutsz. I masowo, masowo.
God, no, not another one of these.
6 zabiłem naraz.
Bitey little bastard.
Good God, they're swarming me!
Git. 40. Mam już 40 zabitych, 40, okej, git.
Get off, you piece of shit.
Nie umieraj. Co ja go zabiłem?
Hey, it's okay to drop the pirate voice.
Nie.
What pirate voice would that be?
Dobra, git.
Wow.
Mam nadzieję, że nie będzie Mission Failed. Nie mogę tego przewinąć? Mogę, <laughs> hehe.
Zinyak's destruction of Ev had a profound impact on the
Ja bym nie mógł, ja bym nie mógł.
I grant ye the ability to summon my crew whenever they're needed.
Okej. Będzie to na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Na razie. Widzimy się w kolejnym, o ile zagłosujecie na tak. Na razie.